Cześć dziewczyny, nazywam się Basia Kawka, jestem osobistą stylistką, a to jest kanał o tym, jak wyglądać stylowo w zgodzie ze sobą. W dzisiejszym odcinku zajmę się tematem kreacji na imprezy okolicznościowe, na tym, jak wybierać odpowiednią długość, na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o dekolt, o tkaninę. Wybrałam dla Was również kilka propozycji z różnych sklepów z obecnych kolekcji. Wszystkie linki oczywiście znajdziesz poniżej. A jeśli szukasz swojej kreacji na imprezę jakąś, czy to wesele, czy na komunię, to zapraszam Cię do mojego odcinka, który nagrałam rok temu o tym, gdzie szukać takich kreacji, gdzie są podane konkretne marki, gdzie znajdziecie fajne, godne uwagi sukienki. Tutaj pewnie w kartach wyskoczy ten odcinek, a ja już przechodzę do dzisiejszego przeglądu sukienek. Zacznę od długości MIDI. Ja tutaj się posiłkuję laptopem, na którym mam przygotowane zdjęcia, żebyście wiedziały konkretnie o której sukience mówię, o jakim dekolcie mówię. Tutaj też będą te zdjęcia wyskakiwać, więc na początek długość MIDI. I tutaj pragnę od razu jeden mit po prostu obalić, że długość MIDI mogą nosić tylko wysokie kobiety. No nie zawsze tak jest, oczywiście. Z reguły niekoniecznie dobrze to wygląda, ale jeśli sukienka jest proporcjonalna, to nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Miałam nawet klientkę, która ma około 1,60 m wzrostu i mierzyła sukienkę właśnie na wesele, taką delikatnie w literę A, o długości MIDI i wyglądała przepięknie. A ja co prawda myślałam, że to jest długość w kolano, dlatego jej ją zaproponowałam. Okazała się długością MIDI, ale talia, wszystko było na swoim miejscu, wyglądało po prostu fenomenalnie, więc to nie do końca jest tak, że MIDI jest tylko dla wysokich. Zresztą Mira Duma przepięknie wygląda w długościach MIDI, a nie jest wysoką kobietą. Ona też ma jakoś metr, nawet nie wiem, czy nie czasem 1,58 m. Wygląda świetnie i tutaj chodzi o to zachowanie proporcji, bo kiedy one są zachowane, to już wtedy ten wzrost, że tak powiem, nie ma definiującego znaczenia. Jedynie w tych sukienkach MIDI warto zwrócić uwagę na swoje łydki, ponieważ tam, gdzie się kończy ubranie, tam się to miejsce podkreśla. Jeśli ono jest szczupłe, no to podkreśla się jego szczupłość. Tak? Na przykład kiedy odkrywam nadgarstki. Ale kiedy to miejsce jest szersze, no to jeszcze bardziej, że tak powiem, się optycznie poszerza. Więc jeśli mamy szerokie łydki, no to tutaj bym nie zalecała tej długości. To już długość albo w kolano, albo wcześniej, albo całkowicie MAXI. Jeszcze tutaj dodam, że sukienka niebieska ma piękny rękaw. Zresztą trochę, <laughs> mój jest trochę mniejszy, ale chodzi o ten sam efekt. On pięknie będzie wysmuklał, wydłużał rękę, także wszystkie kobiety, które nie lubią do końca swoich tutaj ramion, Powinny być usatysfakcjonowane właśnie takim rękawkiem, który nie jest opięty, a właśnie się leje. Dalej mamy długości maxi i powiem Wam, że ja bardzo lubię długości maxi. Zresztą to wiecie po mojej kolekcji marki modowej. Natomiast jakiś czas temu, ja pamiętam, lata 2000, to maxi sukienki to był obowiązek na weselach, czy to na studniówkach, to musiało być, to był szczyt elegancji, szczyt szacunku dla pary młodej, czy dla uroczystości, jaką była studniówka i tak dalej. To były wszystkie długie suknie. Później ta moda się zmieniła i tak myślę, 2010 to były lata chyba, gdzie te sukienki się mega skróciły. I jak ktoś przyszedł w takiej długiej sukience na wesele, to widać było, że ona nie jest z tego sezonu, tylko już z któregoś wcześniej. Takie mam po prostu wspomnienia z tamtego okresu czasu. I długo, długo te spódnice takie krótkie, pokazujące nogi, były faktycznie cały czas widoczne, czy to w kolekcjach, czy to na weselach, czy cokolwiek. Dopiero myślę, że tak od paru lat te długie spódnice, sukienki wchodzą na salony, co mnie bardzo cieszy, bo wcale to nie musi być suknia balowa, długa, bardzo nie wiadomo jaka glamour i jaka szykowna, żeby dobrze wyglądała, no bo wcześniej faktycznie te długie suknie takie były dosyć balowe. <laughs> Tak? Teraz dla przykładu ta różowa sukienka Natalii Siwiec w stylu boho, którą możemy sobie rozpiąć i pokazać nogę, no świetnie wygląda. Ona będzie świetna dla takich wesel w stylu rustykalnym, romantycznym, trochę boho. Myślę, że jak zaprasza Was para młoda, to tam gdzieś przenika ten temat stylu wesela i już po tym możecie poznać, w jakim stylu będzie wesele. Także długa sukienka w takim stylu boho świetnie się sprawdzi właśnie na taki klimat. Kolejna z kolei czerwona propozycja, ona nie jest taka do końca maxi, co widać na tym zdjęciu, ale taką znalazłam. I to jest już taka bardzo klasyczna sukienka, bardzo elegancka. Ona już na takie sielskie, romantyczne style wesel, no może niekoniecznie pasować. Bardziej do takiego stylu klasycznego, myślę, będzie dużo lepiej wyglądać. Natomiast to też, żebyś nie zrozumiała mnie w ten sposób, że jaki styl wybierze sobie para młoda, w takim stylu ja mam przyjść na wesele, to tutaj przedstawiam, jeśli masz w sobie na tyle otwartość i chcesz spróbować innych modeli, innych fasonów, to jak najbardziej próbuj, ale jeśli Ty się dobrze czujesz w takim boho, w takich delikatnych sukienkach, no to niezależnie od stylu wesela oczywiście wybierz taką, w jakiej Ty się będziesz dobrze czuła.
No bo w innej propozycji będziesz się czuła po prostu przebraną i to też nie o to chodzi, tylko to, żeby się dobrze czuć w swojej skórze, więc tutaj jakby ja napomknę do jakiego stylu co, ale Ty wybierz po prostu pod siebie, pod to, jak Ty się czujesz najlepiej w czym, w jakim stylu. No i ostatnia propozycja, też również z rozcięciem na nogę, z długim rękawem. Ja też pokazuję takie sukienki z długim rękawem, ponieważ niekiedy panie nie chcą pokazywać swoich rąk. Mogą tam być blizny, jakieś oparzenia, nieciekawe historie, albo po prostu tak zwane bingo wings, których nie chcą pokazywać. Blizny, jakieś tatuaże, które im się już nie podobają, czy cokolwiek. Miałam również takie klientki. I akurat wtedy wyzwaniem było dla mnie znaleźć coś faktycznie w lecie z długim rękawem, więc cieszę się, że są takie propozycje i że można je proponować. Długi rękaw też jest dobrą opcją, kiedy nie chcemy nic zakładać na sukienkę. Ona jest z oddychającego materiału, tak jak tutaj propozycja. I wtedy jakby nie ma tego dyskomfortu, że jesteśmy takie zabudowane, bo jednak ta tkanina będzie oddychać, my będziemy oddychać. Natomiast jeśli ta tkanina jest sztuczna i tutaj mamy dwie ręce zakryte, no to wiadomo, że to jest już tak niekoniecznie dobrze się możemy czuć w tym. Także długi rękaw jest dobry właśnie, kiedy jest z naturalnego materiału, kiedy nie chcemy nic zakładać na wierzch, tylko po prostu do kościoła, a później wybieramy się właśnie w takiej kreacji. I kiedy pogoda po prostu nie jest taka typowo tropikalna, tylko jest trochę chłodniej, a my nie chcemy tak szukać płaszczów, ramonesek, kurtek jeansowych czy cokolwiek, no to wtedy długi rękaw jest super i kiedy chcemy właśnie zakryć ewentualne niedoskonałości, na które niekoniecznie chcemy, żeby wszyscy patrzyli. <laughs> Dalej mamy sukienki pokazujące nogę. To jest coś super, ponieważ wszystkie sukienki, które mają krótszy przód, dłuższy tył, robią nam taką linię, która wysmukla nam nogi. Także jeśli chcemy tego wysmuklenia, wydłużenia optycznego, to to jest bardzo dobra opcja. Te modele są zresztą ciekawe. One są, myślę, takie bardziej szumne? Nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo. W sensie, że nie są takie codzienne, tylko już ten stopień formalności jest troszeczkę wyższy. Tak jak na przykład ta pierwsza propozycja z dekoltem z golfem zabudowanym, a z odkrytymi natomiast ramionami. Taki dekolt optycznie powiększy nam biust, także jeśli tego oczekujesz, o kotek <laughs> od sukienki, albo nie lubisz go pokazywać, no to taki dekolt będzie bardzo dobrą opcją. Dalej mamy również zabudowany rękaw, dekolt z kolei V i delikatne bufki.
To dodaje te bufki, dodaje takiego romantyzmu, ale też poszerzają nam troszeczkę sylwetkę, więc one będą zdecydowanie lepsze dla osób, które albo po pierwsze są bardzo budowy kościstej i potrzebują się zaokrąglić, albo literek A, które potrzebują zrównoważyć po prostu proporcje sylwetki. Dekolt V oczywiście pięknie wysmukla, wydłuża nam szyję oraz te rysy twarzy są przy twarzach okrągłych, szerszych, bardziej wydłużone. I ostatnia sukienka już z tej kategorii to taka na ramionczkach. I powiem Wam, że ja bardzo lubię takie sukienki, które mają jakieś marszczenia, ponieważ dzięki temu jak zjemy troszeczkę więcej, to tego aż tak nie widać. Więc to jest też super trik. Te sukienki też zwykle się tak fajnie leją i zawsze mi chodzi o tą pionową linię, żeby nie było takiego, że już i w dół, tylko żeby ta sukienka się fajnie lała. Ale na tym przykładzie jeszcze chcę Wam opowiedzieć trochę więcej o kolorach, ponieważ według mnie tutaj jakby ta sukienka zlała się z modelką i nie widać tak naprawdę jej piękna. Jeśli chodzi o kolory, to jeśli nie znasz swojego typu kolorystycznego, to odsyłam Cię do filmu, w którym opowiadałam, jak możesz to sprawdzić. Możesz także umówić się do mnie na analizę kolorystyczną online. Natomiast jeśli już poszukujesz sukienki i nie masz czasu na analizy i tak dalej, na oglądanie filmów, to jest na to taki sposób, że zobacz, jaką ty jesteś kontrastową osobą. W sensie, jaka jest twoja oprawa oczu, brwi, rzęsy i włosy. Czy one faktycznie ze sobą kontrastują, czyli masz urodę takiej królewny Śnieżki, czy właśnie wszystko się tak delikatnie zlewa, jesteś takim aniołkiem, takim blond aniołkiem, który po prostu jest bardzo delikatny. I im delikatniejsza ta uroda, tym delikatniejsze kolory możesz spróbować. A im mocniejsza uroda, bardziej taka kontrastowa, tym bardziej nasycone kolory, takie bardziej głębokie, ciemniejsze możesz stosować. Ponieważ osoba, która jest taką kontrastową królewną Śnieżką, w takiej bladej sukience no będzie wyglądała bardzo blado. A kiedy jej damy już jakiś mocniejszy taki chaber, fuksję, czerwień, to ona po prostu zaczyna fruwać pod niebiosa, bo po prostu takiej uroda rozkwita poprzez ten kolor. I miałam to też okazję oglądać. Zresztą tutaj też widzicie, kiedy niekoniecznie, kiedy jak nie jest dobrze dobrany kolor sukienki, no to to oddziałuje nawet kiedy jest pełny makijaż. No tak się po prostu zdarza. Więc dlatego też niekiedy, kiedy jest moda na pastele, nie zawsze osoby dobrze w nich wyglądają, więc zawsze warto spojrzeć na siebie, dostosować ten trend do siebie, a nie siebie do trendów. No to przechodzimy dalej. Zdecydowanie najwięcej sukienek to są sukienki mini i one są bardzo fajne, ja je również bardzo lubię.
Pierwsza z propozycji i druga zarazem, one są takie bardzo dopasowane. I takie sukienki dopasowane, w zależności jeśli są z elastycznych materiałów, tutaj podejrzewam, że nie, ale takie się zdarzają, na przykład cekinowe jakieś wzory wytłaczane, coś, co jest bardzo dopasowane, elastyczne. Trzeba się z tym liczyć, że będzie podkreślało każdy zakamarek sylwetki, więc jeśli jesteśmy przed obiadem i mamy płaski brzuszek, a po obiedzie zwykle już nie, no to delikatnie może być to widoczne, więc proszę zwróćcie na to uwagę. Co innego się ma, jeśli ta sukienka ma podszewkę albo jest takiego twardego dosyć materiału, to po prostu wyczujecie, czy on się rozciąga, czy nie. Czy po prostu on jest tak uszyty, ta forma i wszystko, że tak jak na wieszaku, tak na Was wygląda. Bo jeśli tak jest, no to tutaj raczej nie powinno być problemu, że on się po prostu podda, czy będzie coś tam niekoniecznie fajnego widoczne. Więc tutaj taka tkanina taka twarda powinna zebrać Wasze ciało i powinno to dobrze wyglądać. Ja oczywiście tak mówię z przymrużeniem oka, trochę też w odniesieniu do siebie, bo bardzo mi się podobają takie dopasowane sukienki, ale ja bym po prostu nieciekawie w nich wyglądała, więc bardzo się cieszę, jeśli mogę moim klientkom takie sukienki proponować. Z kolei kolejna niebieska propozycja to jest już coś odcinanego w talii i tutaj nie ma w ogóle mowy o przed obiadem, po obiedzie i tak dalej. Ona się pięknie leje, ma delikatną falbanę. Tutaj to jest, że tak powiem, najbezpieczniejsza opcja, bo i mamy podkreśloną talię, i mamy odsłonięty piękny, pokazany dekolt, mamy pokazane nogi, a tutaj okolicą brzuszka nie musimy się przejmować, bo po prostu wszystko tam będzie super wyglądać. Kolejna propozycja, kolejne dwie tak naprawdę, które mają marszczenia. To jest tak, jak już wspominałam, uwielbiam marszczenia, bo one świetnie maskują, czy coś tam, wiecie, jest, czy nie jest, a więc to jest też bardzo dobry trik. Szczególnie mówię o tej pierwszej marszczonej, pomimo że jest dopasowana i ja miałam okazję taką mierzyć i byłam w szoku, że naprawdę nic nie widać, że naprawdę dobrze to wygląda. Te marszczenia, mój delikatnie, wiecie, brzuszek i niesymetryczne biodra, boczki, więc tutaj jakby to świetnie maskuje, więc możecie spróbować i nie bać się i spróbować takiej opcji dopasowanej. Widzicie, skłamałam, że nie mogę dopasowanych sukienek nosić. Mogę, <laughs> tylko właśnie takie marszczone. Ostatnia propozycja to coś podobnego jak właśnie ta błękitna, tylko tu już bez falbany, puszczona spódnica, delikatnie się rozchodząca w literę A, lejąca się, bardzo fajny ma dekolt. No i tutaj też mamy te rękawki takie delikatne, one są jak mgiełka, więc też fajnie to wszystko ze sobą wygląda.
Wszystkie sukienki, o których tutaj mówiłyśmy, oczywiście znajdziesz w opisie wraz z linkami poniżej. Jestem ciekawa, jak Ci się podobały te propozycje, gdzie Ty kupujesz swoje sukienki i czy w ogóle masz jakąś imprezę okolicznościową w tym roku, na którą potrzebujesz taką sukienkę nabyć. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki! Pa!